Nie znam go dobrze, bo w sumie nie mam jak, znam tylko historie, które opowiadał świat o wielkim Pele. Brazylijski bóg futbolu, tego co czytałem podrobnie nie uda się nikomu, bo on miał to coś, troszkę jakby dar od Boga, że bardzo rzadko podwijała mu się noga, że był wyśmienity. W genach miał strzelanie bramek, dryblowanie dla niego prostsze niż zmywanie szklanek. I tak mogę go chwalić, ale to już wszyscy wiecie, Pele został uznany najlepszym graczem na świecie. Czy słusznie? Nie wiem, nie widywałem go w akcji, ale z opowieści ludzi wychodzi, że mieli rację. Jakieś stare nagrania było dane mi zobaczyć, z tego mogę powiedzieć, że potrafił z piłką tańczyć, ale jest jedna rzecz, co przemawia do mnie bardziej, są to statystyki. Dzięki nim wygrał na starcie. Wychowankiem jest Santosu, ten klub wszyscy raczej znacie, grał tam także Neymar, lecz z Pele było inaczej, on nie opuścił państwa, w którym stawiał pierwsze kroki. 18 lat w tym klubie, okres czasu był szeroki. No i teraz to, co zrobi na was wrażenie, strzelił prawie 600 bramek, taki wynik wbija w ziemię, to nieprawdopodobne, jaki Pele był skuteczny. Może przeciętna liga, lecz ten wynik jest bajeczny, a to jeszcze nie wszystko. W repce też bramki zdobywa 77, tyle licznik pokazywał w niecałych 100 meczach, więc ten wynik też był dobry. Pele w zdobywaniu bramek, trzeba przyznać, bywał szczodry. Teraz coś wielkiego, czyli trzy mistrzostwa świata za kadencji Pele. Brazylia każdego zgniata, a to jeszcze nie wszystko, dwa mistrzostwa kontynentu. Jeśli twierdzisz, że to brednie, to poszukaj argumentu. Były też mniejsze puchary, ale na tym zakończymy, wymieniając je wszystkie. Mogłoby nam zejść do zimy, tutaj jedno jest ważne, jest to świadomość i wiedza, że po naszym globie taki Pele kiedyś biegał. Przekazujmy historię na kolejne pokolenia, niech ich po tych opowieściach zamuruje ze zdziwienia. Ja już kończę teraz i zostawiam was z rozkminą, czy historie o Pele z czasem powoli wyginą.